Hej, hej! Dawno nie było openingu The Elder Scrolls Legends, więc dzisiaj takowy przed wami. Miłego oglądania. Mario, <laughs> wolisz najpierw otworzyć trzydzieści jeden rodów Morrowind czy trzynaście Skyrim?
Zacznijmy od Skyrima, bo go nie lubię.
jeden, trzy, trzy, jeden. Dobrze, zaczniemy od Skyrima. Nawet wiedziałam, że tyle rodów wypadło. Każda legenda będzie na wagę złota. Ile przewidujesz legend?
Hmm, tak z dziesięć.
Ja tak z dwie. Max. Jak zawsze pięćdziesiąt kart tylko. Ja było pięćdziesiąt pakietów.
O.
Jest jakiś epik, ale ładny epik.
Z kadzidką. Barter.
Hmm. Widzę już e, paręnaście powtórek. Będzie był. Uuu, epik.
Magiczny katalizator. Wyciągnięty z Golfa trójki. <laughs>
Magiczny. Nic, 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 nic.
Ty, ale animowana jest.
Uuu, epicka tu będzie. Weźmiesz, o, ten.
Pierwsza jest animowana.
Epik. Epików się dużo sypie zawsze w tych pakietach.
No.
Następny epik. O, tu rzadka.
Rzadka.
Nic, nic. Hmm.
Władca cieni.
No jeszcze tylko osiem ze Skyrima. No i czy będzie jakaś legenda z tych paczek?
Chociaż jedna by się przydała. Ty, ale ten mak jest jaki fajny.
Hmm.
Animowany.
Wow.
Pa, ma piorun i ogień.
No, jeszcze nie w tym pakiecie.
No jeszcze siedem.
Czy siedem. Szczęśliwa liczba. Hmm. No, jeszcze sześć. O, znowu animowane? Nie.
Nie.
Jest jakiś... Nie ma. Nie, jest. To jest animowane?
Animowane. Słońce świeci.
No, nie zawsze muszą to być takie od razu wpadające w oko efekty. Rzadka, nic. Hmm, rzadka, nic.
Ty, ale rzadka animowana.
Rzadka, nic. <laughs>
Ta trzecia jest animowana, widzisz?
O, widzę, widzę, to widać. Pięć.
Gołębie widać.
Pięć pakietów. Hmm, nic, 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 nic. Hmm, rzadka. I nic.
No, ale animowana jedna, więc luz. Taki Aragon dla ubogich.
Hmm.
U, epic. I nic. A, trzy do końca.
Jeszcze trzy.
Chyba nie będzie jakiejś legendy ze Skyrima, jakiegoś wilkołaka.
Smoka. Ale, ale dla ciebie krzyk jest.
Kurczaka. <laughs> Kurczaka.
Jeszcze dwie.
Hmm. Dwie do końca. Może ten rewers nie jest szczęśliwy. No cóż, ostatnia szansa na jakąkolwiek legendę ze Skyrima. No, tu na pewno jej nie ma. <laughs> Tu też nie. Tu też nie. To jest jakiś epic. Tu jest jakaś rzadka. No tak jest rzadka epic, tu na pewno nie będzie legendy.
<laughs> Ale nie jest tak źle.
Mm, mm, niestety z Skyrima nie było żadnej legendy.
Trochę epików było. Legendy.
Dlatego trzeba zmienić ten. Trzeba zmienić...
Rewers.
Trzeba zmienić rewers na szczęśliwszy. Na dwudziestopięciolecie Elder Scrolls. Nigdy nie grałam. Będę szpanować. Dobrze. I teraz Rody Morrowind.
Morrowind.
To jest już trzydzieści jeden, więc jest szansa na to, że jakaś chociaż jedna legenda wpadnie. Dobra, ten rewers jest brzydki. No dwudziestolecie, dwudziestopięciolecie, mogli wymyślić coś lepszego niż takie dwadzieścia pięć.
Chociaż ten napis lepszy.
To znaczy, może nie widzisz tego, ale to jest taki smok w tym napisie.
No widzę.
Aha. <laughs> Każdy pakiet z innym rewersem. Hmm. U, rzadka.
Gildia Magów.
Rzadka. O, mam ją, mam, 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 mam. Pył, pył.
Siostra, siostra krwi jest spoko.
<gasps> Pył, pył, pył. Mm, rzadka. Mam złoty nawet. Znaczy animowany, jak kto woli. Uuu, epic!
Epiczek zdrada.
Zdrada. Boże, nie cierpię zdrady. I nic. I nic. I nic. Nic. Tu będzie legenda. No to Boże.
Mroczny elf z Guarem.
Hmm.
Rzadka.
Gdzie jest Wiwek?
Mam wiwka. O, dwie rzadkie. Trzy rzadkie.
Trzy rzadkie to spoko pakiet.
Uuu. To mi się podoba.
Animowana. Uuu. Szalona niezdarność.
Hmm. Uuu. No nie, kiedy była legenda, nawet nie zauważyłam tego, że to była legenda.
Legenda!
Weźcie mnie.
Wow.
Czy ja go nie mam? Nie, nie mam go.
Hub. Mroczny elf.
Hiob. <laughs> Nie no, spoko. I, i, I było bez fajerwerków, bo nawet nie zauważyłam, że to jest legenda. No nie, no czemu ty nic nie powiedziałeś?
No. Za szybko kliknęłaś.
Czemu ty nic nie powiedziałeś?
Ja nie zauważyłem, już było po kliknięciu.
Wtopa. Ale jest jedna legenda. Zgładzenie. Super. Kiedyś mi się nie przemienił. Na ręce.
No.
Nie. Rzadka. Nic.
Ty łazik!
Rzadko. No łazik.
Wiedziałem, że łazik może być taką kartą.
Trzy rzadkie. Znowu dobry wynik. Na razie mamy jedną legendę. Co jest jak na The Elder Scrolls Legends yy, dobrą liczbą legend, aczkolwiek ta nazwa powinna bardziej zobowiązywać i powinny legendy sypać się w co drugim pakiecie. W końcu to The Elder Scrolls Legends, a nie The Elder Scrolls Epic albo Rare. Rzadka. I nic. Mam.
Nie rzadkie.
Mam. Będzie tych kryształków, oj będzie na jakąś legendę. Krab.
Epic Crab.
Krab.
<laughs> Kupiec.
Ty, to jest ta karta.
No.
Kupiec pokazuje ci dwie karty, które ma na sprzedaż, wybierz jedną, którą dobierzesz, drugą jeszcze w ręce przeciwnika. Ja sobie przypomniałam, że kiedyś widziałam ją na arenie. I no, i zapomniałam totalnie o niej. Przy graniu w tą przygodę.
Wyspę szaleństwa.
O.
Dużo mrocznych elfów. Legenda?
Czy to jest legenda? Czy to jest legenda?
Legenda. Legenda.
Czy to jest legenda?
Jakie bóstwo?
O tak. Mroczny elf.
Kandydatka Morat Tong.
Tak, zgładzenie. Przywołaj kopię. Też mi nie przywołał. <laughs> Miałam jedno i drugie na arenie. Zgładziłam i mi tak nie przyzwało. I żeby ktoś nie powiedział, e, zgładziłam i mi ta karta przeżyła. Zgładziłam stronnika przeciwnika, ta karta mi przeżyła. Ja wiem, że ona ma jeden życie, ale po prostu ją bafnęłam przy życiu. I nie przyzwało mi! I fajnie było. Mam złe, mam złe przygody na arenach.
O, rzadka. No, znowu trzy rzadkie. Dobry wynik rzadkich kart. Dwie legendy już. Ale się jaram. <gasps> Czy ty to widzisz? Czy ty to widzisz?
Legenda! O kurde, już to, to jest trzecia z Morrowind?
Tak. Z rodów Morrowind.
Wampir!
Wampir. Nocny prześladowca klanu. W sekrecie wybierz stworzenie przeciwnika. Ostatni tchnienie zgniszcz wybrane stworzenie. Spoko. Bo ma ochronę, ma trzy życia, wiadomo, można wyczyść-, wyciszyć, ale jest dość mało wyciszy. Znaczy jest trochę...
Najpierw rzucasz, patrz, najpierw rzucasz na koksa klątwę, zabijasz innego koksa, ginąc przy tym i dwa koksy są zabite.
Hmm.
Więc jest bajer.
Znaczy on ma ochronę, więc prawdopodobnie nie zabijesz tego drugiego koksa tym kartą, bo ci pewnie przeciwnik go prędzej zabije.
A.
Ale grałam na arenie i było to spoko karta. Mhm. A.
Statek więzienny.
Statek wiezie.
Knowania Kajusa.
Ile już mamy? Trzy legendy.
Tak, trzy legendy.
Wow. Nie spodziewałam się.
Rekompensata <laughs> z tego Skyrima. Animowany miecz elf. Zaprzysiężona rodu Hlaalu.
No to już by było przegięcie szukać następnej legendy. Co?
Hmm.
Mm.
Na razie się karty powtarzają.
No, będzie się dużo powtarzać, bo jeśli chodzi o rody Morrowind, to mam dużo kart. To, to już jest, nie wiem, to już, to już nawet mam wersję animowaną. U, epic.
Misja oszusta.
Więc będzie dość dużo pyłu, czy tam kryształków.
Będzie można sobie ten...
Już trzeci z rzędu, no, no to.
No. Nie, spylisz, stworzysz sobie karty z mety i będzie git.
Stworzę sobie legendy z nowego dodatku.
O.
Kiedyś stworzyłam sobie trzech lordów Wiwków.
No, bo źle jest ten, y, namalowana animacja. Kupisz raz, myślisz, że nie kupiłaś? Znowu kupujesz, kupujesz, później wychodzisz i wychodzi, że trzy już kupione.
Tak, ale, ale masz tylko jedną, a...
Bo się akceptuje dopiero po wyjściu.
Tak, ale masz tylko jednego lorda Wiwka, a koszt trzech i tak ci odjęło.
No.
Cóż, frajerzy płacą podwójnie, a nawet potrójnie, jak widać. Uuu, epic następny. O, spodnie.
Portki.
Są spoko. Jakiś zwykła. Uuu, znowu epic.
Animowana
Znowu epic.
siostra krwi.
Mm.
Epic szkielet. Popielna istota.
Osiem do końca. A przy zwykłych pakietach mamy niespodziankę, które sami nie wiemy, czym jest. <laughs>
Zobaczymy.
Zobaczymy. Uuu, epic. Ile epików?
No i rzadkich też sporo.
No rzadkie tak, ale wiadomo, epic jest mocniejszy niż rzadka.
Droższy.
Znaczy mogę powiedzieć, a zwykłych ile? <laughs> No znowu trzy rzadkie. Nie jestem rozczarowana.
Legenda.
No fajnie by było, jakby była w tym Skyrimie chociaż jakaś legenda. Chodziło mi bardziej o to, żeby z...
Z każdego dodatku jedną.
Tak, no ale trudno. Tutaj już trzy legendy
Animowany ork.
nam to wynagrodziły. Ten rewers jednak jakieś szczęście przynosi. Jest brzydki. <laughs> Że gdyby nie był taki szarawy.
Jakby było wyryte te dwadzieścia pięć, to fajnie by wyglądało.
Wypalone.
O, albo wypalone. A to to maźnięte białą farbą to już nie tak.
Wypalone.
Co to, ketun?
Wypal... Wypalone tym e, ogniem smoka.
Nie, lunatyk. Jak kask wykuty w ogniu czadowości.
Jak pierścień wykuty w górze przeznaczenia, tak.
Tak.
I znowu epic! No i ostatnia z rodu Morrowind. Czy w ostatniej paczuszce będzie legenda?
Uwierz w prawo czadowości. I w serce kart.
Wierzę w statystykę. I ona mówi, że nie. I tutaj mamy specjalny pakiet zwykłych, zwykłych mamy tylko osiem, jak widać tym razem rody Morrowind opanowały nasze pakiety. Ale ten specjalny pakiet otworzymy sobie na końcu. Przed nami osiem klasycznych. Czy w ośmiu może być jakaś legenda? Ale nie wiadomo, ale jest epic.
O, jest kicia.
Kicia, która może atakować o jeden raz więcej w każdej turze, która jest dość fajną kicią, zwłaszcza kiedy się tą kicię jeszcze pachnie. Mamy też animowanego kraba.
O, tu masz dwa kraby.
U, epic. Hmm, rzadka.
Rzadka.
Epic i... Hmm, i nic. No trudno. Następna. Nic. Uuu, epiczek.
Khajiit. Pasuje.
Hmm.
Bo teraz ma wyjść dodatek do The Elder Scrolls Online z Khajiitami.
Coś czuję, że już więcej legend nie będzie.
Ale epic.
Epic.
Rzadka.
Epic rzadka. Mam ją chyba animowaną nawet. Hmm.
Szybki cios.
Trzy tylko zostałem. Znowu epic. Hm.
No to bajer.
Przedostatnia z klasycznych klasycznych. Nie. No bez legendy. I ostatnia szansa na klasyczne z klasycznych na jakąś legendę.
Dawać legendę.
Chuchamy. Nie, jest epic.
Epic.
Jak jest epic, to coś czuję, że już legendy raczej. Drugi epic nie będzie.
Drugi epic. To legendy już nie ma.
Eee, dwie rzadkie epiki.
Dwa, dwa epiki. No kurde, to nawet dobry pakiet.
Wow. Teraz trzeba otworzyć tą specjalną, specjalną, ale to do tego potrzeba jest jakiś inny rewers, bo mi się ten rewers nie podoba. Mario jaki?
A, pokaż jakie masz.
No mało.
A to weź ten, tą trójcę.
Tak.
Dobra.
Nie pytam się ciebie, ty nie masz gustu.
<laughs>
Zanotować, nie pytać Mario. I teraz otworzymy ten specjalny ze specjalnych pakietów. Um,
Fajnie wygląda.
tak. Uwaga.
No.
Um, aha.
Otwórz.
Aha.
Złota żagiew. Czyli w tam...
Którą chyba każdy dostawał za darmo, jak przychodził zapomnianego bohatera.
Tak. Czyli w tym złotym pakiecie jest jedna złota karta.
Znaczy, złota... Ona jest złota?
Eee, legendarna.
Nie. Nie, ona może jest i złota. Chwila.
Jest animowana.
Jest. Znaczy nie wiem, czy to są te animacje z tego, czy to są z niej animacje.
A.
Wiesz, o co mi chodzi?
Wiem.
Yy, No, było za ile? Za siedem, nie? Wow, aż dwie mam! Nie, nie jest, nie jest złota.
Nie złoto.
Nie jest anime. Jej!
Czyli możesz ją spylić, skrystalizować.
To znaczy takie trochę lekkie rozczarowanie, bo Morrowind wymiata, ale w lege- z legendarnym z legendarnych oczekiwałam jakiejś innej e, legendy niż tą, którą już mam.
Morrowind wymiata.
Zawsze istnieje takie pocieszenie, iż... Iż... Nie jest to dzieciak z trąbką!
<laughs>
Którego miałam już trzy. Trzy takie, no jeszcze mam jednego animowanego. Więc tak. Zawsze można to spylić właśnie. Jak to się spyla? Tu się spyla. Ile mamy do spylenia? Dwa tysiące, prawie trzy tysiące.
Kryształków.
Nice. Będzie na jakąś tam legendę.
Dwa. Masz trzy siedemset. Wow, sześć siedemset.
To się bardzo długo dodaje i bardzo długo odejmuje, dlatego to jest mylące. Ech, takie z lekkim rozczarowaniem na końcu, ale cztery legendy w pięćdziesięciu chyba dwóch paczkach to nie jest zły wynik, to jest bardzo dobry wynik. Nie było tylko żadnej legendy ze Skyrima. Trudno, może następnym razem się poprawi. My dziękujemy Wam za oglądanie, pozdrawiamy Was gorąco, do następnego filmiku, pa pa!
Pa, pa.